Makowiec i kutia to tradycyjne dania wigilijne, w których korzysta się z dobrodziejstwa maku. Jak przygotować mak na Wigilię? Radzimy krok po kroku. Mak na makowiec i kutię bez względu na to, czy robimy kutię, czy makowiec, mak przygotowujemy tak samo. Jeśli chcesz skorzystać z masy w puszce, pamiętaj o przesmażeniu jej na maśle, aby uniknąć gorzkiego smaku. Gdy przygotowujemy mak samodzielnie od podstaw, warto poświęcić na to 2 dni. Pierwszego dnia trzeba mak przelać wrzątkiem i nastawić do namoczenia, najlepiej na całą noc. Na drugi dzień gotujemy mak na wolnym ogniu około 40 minut, co jakiś czas mieszając. Następnie odsączamy wodę na sitku, nawet przez 2 godziny, i mielimy mak 2 do 3 razy przez sitko. Jeśli mamy specjalne sitko do maku, wystarczy raz. Przed zmieleniem można dodać do maku miód. Wiele osób też gotuje mak w mleku, a nie na wodzie, dzięki temu zyskuje delikatniejszy smak.